Tutaj mam nasz router, a tutaj naszą antenę, ale nadajmy sytuacji odrobinę kontekstu. Jedziemy do naszego najbardziej ulubionego miejsca w Polsce. Definitywnie spędzamy tam najwięcej czasu w kamperze. Niestety spędzamy ten czas tam tylko w weekendy. Dlaczego? Dlatego, że pracujemy zdalnie. Po końcu weekendu musimy stamtąd uciekać, bo nie ma tam zasięgu. Generalnie zasięg w tym miejscu jest tak słaby, że nie da się załadować nawet najprostszej strony internetowej, nie mówiąc już w ogóle o Instagramie czy o jakichś filmach na YouTubie. Nie ma w ogóle na to szans. Pracujemy zdalnie w zespołach IT, więc musimy z rana się z reguły wdzwaniać na tak zwane daily, więc fajnie jakbyśmy z pomocą tej anteny mogli zostać tam na dłużej. Ludzie tam pisali w komentarzach, że ściągają sygnał pozaziemskich cywilizacji, także liczę na to, że ta antena naprawdę zda egzamin i będziemy mogli po prostu z tamtego miejsca na luzie, na spokojnie pracować. Słuchajcie, skasztaniłem przeokropnie. Wow, w ogóle jaki ładny zachód słońca. Widać na moim pięknym, wielkim czole. Skasztaniłem dlaczego? Dlatego, że ta antena i ten router domowy, który jest w zestawie, potrzebują dwóch zasilaczy, a my mamy tylko jedno gniazdo w przetwornicy. Było w instrukcji napisane, że ta antena jest zasilana kablem LAN i jakoś przyjąłem za pewnik, że jest jeden zasilacz, ale są potrzebne dwa. Na szczęście jutro dołącza do nas druga ekipa, bo jedziemy na kajaki, także poproszę ich, żeby wzięli z domu jakiś przedłużacz, <laughs> żebyśmy mogli to tutaj przetestować. A teraz zapraszam na kilka ujęć z kajaczków. Dla niecierpliwych zostawiam tutaj znacznik czasowy, gdzie rozpocznie się test tej anteny, ale zachęcam do zobaczenia parę ujęć z kajaczków, bo biorę drona i będzie super pięknie.
Nie, to spokojna traska.
Nie, nie przeszedłem na islam. Taki mój sposób na fotoprotekcję, żeby nie smarować się całym. Jesteśmy właśnie na przenosce. Na przenośce? Przenośce?
Przenośce.
Na przenośce. To jest takie miejsce, w którym jest spiętrzona woda. Różnica poziomu na tyle duża, że ciężko to przepłynąć kajakiem. No i trzeba po prostu wyjąć kajaczek, złapać z przodu, z tyłu, przejść parę kroczków, przenieść sobie niżej. I takich przenosiek, nosek.
No.
Nosek, nosek.
Tak,
I tutaj na trasie w Brodnickim Parku Krajobrazowym tych przenosiek dosyć sporo i czasami ten kajaczek trzeba naprawdę 30-40 metrów przetargać. Weźcie to pod uwagę, żeby wziąć silnego, tęgiego chłopa. Dobra, przedstawię na razie, jak to mniej więcej tak na szybko wygląda. Mamy straszny pierdzielnik, no bo tutaj porozciągałem kable, jeszcze wczoraj kupowałem przedłużacz, bo okazało się, że mamy tylko jedno gniazdo w przetwornicy i musiałem rozdzielić. Mamy w zestawie taki router, taki zwykły domowy, na dwóch antenkach, który jest podłączony kablem LAN do takiej złączki. Tutaj jeden przewód wchodzi, a tutaj drugi wychodzi, który jest podłączony tym kabelkiem, tym kabelkiem, tym kabelkiem do anteny, która znajduje się o tam na dachu. Ona sobie stoi tak roboczo na panelu solarnym, byle wyżej ją postawiłem tak, żeby łapała jakikolwiek sygnał. Potrzebne są do tego dwa zasilacze. Jeden zasilacz właśnie od tego routera domowego i drugi zasilacz od tej anteny. Jak to działa? Zaraz do tego przejdziemy. Generalnie na wyjazdach używamy zwykłych hotspotów, używamy telefonu, do którego wkładamy kartę SIM. Odpalamy sobie hotspot na tym telefonie, na tym albo na telefonie Oli i korzystamy z pozostałych urządzeń po prostu z tego internetu udostępnianego z karty SIM. W każdym kraju kupujemy sobie inną kartę SIM i na tej samej zasadzie działa ta antena. To jest antena Nokii. Tak naprawdę to się fachowo nazywa router, ale przyjmijmy nomenklaturę antena. Do tej anteny tutaj od spodu wsadza się kartę SIM. Ta karta SIM zbiera sobie dane internetowe w taki sam sposób, jak robi to telefon. Pobiegałem tutaj z tą anteną troszeczkę wokół samochodu, wsadziłem ją nawet na taki nasz prowizoryczny maszt w postaci skrobaczki do panelu solarnego. On po prostu jest na takim teleskopie, więc jest tam z 1,5 metra w górę. Tak, żeby troszkę dać wyżej, zobaczyć, czy to coś zmieni. Niewiele to zmieniło. Postawiłem też antenę na panelu solarnym na dachu, pokierowałem ją troszkę w lewo, w prawo, bo to jest chyba antena kierunkowa, przynajmniej tak wygląda przez jej kształt, wnioskuję, że to jest antena kierunkowa. Szukałem sobie tutaj masztów na mapach, gdzie są rozstawione te maszty nadające ten sygnał i kierowałem w tą stronę. No i wnioski są takie. Prędkość internetu na speed testach jest bardzo zbliżona pomiędzy hotspotem z telefonu a używaniem internetu właśnie dzięki tej antenie. Natomiast speed testy swoje, a praktyka swoje. Po odpaleniu filmu na YouTubie w 4K z hotspotu z telefonu po prostu nie da się niczego załadować, natomiast z tej anteny działa. Po prostu ładuje się. Wolno, ale ładuje się ten film. Z czasem to przyspiesza i naprawdę filmy w 4K można spokojnie w tym lesie, gdzie nie ma zupełnie prawie zasięgu, oglądać na tej antenie. Także w praktyce jest po prostu szybsza, ale to, co dla nas jest najważniejsze, to to, że tak jak pokazywałem w tym teście połączenia. Powiedz, czy będzie zrywało. Wyjaśnijmy na szybko połączenie. Na dachu kampera stoi ta antena, a my jesteśmy obydwoje podłączeni swoimi telefonami z routerem. Chyba słychać ok, nie?
No, w ogóle nie zrywa, obraz też jest ładny, wszystko jest płynnie.
Czyli co, przyjeżdżam tu pracować.
Może.
Dobra, i robimy drugi test. Teraz ten telefon, który trzymam w ręce, jest podłączony po prostu do LTE, tak bezpośrednio. Natomiast Ola jest podłączona swoim telefonem do anteny, która stoi na samochodzie. Jo, ale zrywa. Zmienia ci jakość twarzy.
Tak, głos jest okej, ale jesteś strasznie rozmazany i trochę cię zacina.
Rozmazany.
Obraz w sensie. Dźwięk nie.
Dobra, mówię, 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 testujemy, chodzę sobie, mówię, mówię.
Cały czas słychać okej, tyle że Obraz zrywa. Może jest trochę większe opóźnienie w tym, co mówisz?
Tak, ale ewidentnie traci pakiety, bo zmienia mi się jakość twojej buzi na ekranie. Okej, czyli jest różnica. Krótko mówiąc, jest różnica. Czyli jednak działa ta antena. Wydaje mi się, że będziemy w stanie po prostu z tą antenką przyjechać sobie tutaj do tego lasu i pracować. Na pewno spróbujemy. Chciałbym tutaj zaznaczyć kilka uwag przed tym, jak zostanę zlinczowany w komentarzach. Nie korzystaliśmy z porządnego masztu. Taka antena powinna być najlepiej założona no nie kilkanaście, ale kilka metrów przynajmniej nad ziemią, tak żeby ominąć wszystkie zabudowania, drzewa, jakieś właśnie niskie budynki, pojazdy i tak dalej, żeby mieć niezachwiane połączenie z masztem, który nadaje ten sygnał. Nie będziemy takiego masztu nawet testować, dlatego że po prostu na kamperze nie będziemy takiego masztu montować. No wyobraźcie sobie, że stajemy na dziko na jakimś parkingu we Włoszech i wyciągamy 4-metrowy drewniany maszt, montujemy go do samochodu. No to jest nierealne, nikt tak nie będzie robił, nie będziemy robić obozowiska z parkingów. Jedyne, co mogę zrobić, to po prostu tą antenę postawić na jakimś mini statywie na dachu pojazdu, tak żeby szybko tam sięgnąć, postawić i zapomnieć. I to jest ta główna różnica, że z porządnym masztem, z wysokim masztem ta antena może prawdopodobnie wyciągnąć dużo, dużo lepszą wydajność. A druga kwestia to są właśnie warunki typowo leśne. Te drzewa tutaj zasłaniają sygnał, a to jest antena kierunkowa. Ona zbiera sygnał z jednego kierunku, więc kiedy kierujemy tę antenę prosto w maszt, który stoi gdzieś tam, a tam jest bardzo, bardzo gęsty las, no to ta antena też nie ma możliwości rozwinąć swoich skrzydeł. Jeżeli chcielibyście używać takiej anteny w miejscu niezalesionym, to prawdopodobnie będzie działała 100 razy lepiej. Natomiast mimo, że byliśmy w lesie, dalej jesteśmy zadowoleni i na pewno tutaj przynajmniej do Brodnickiego Parku Krajobrazowego będziemy tą antenę zabierać i będziemy próbować stąd pracować. Tyle. Dzięki za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania, to zostawcie w komentarzu albo napiszcie na Instagrama. Co, żegnamy się. Pa, pa!